Rozważaniach na dzień dobry. Daniel nam pokaże trochę ośrodek cały.
No tak, tutaj kiedyś jak byłem mały, to był taki program Adam Słodowy, zrób to sam.
Tak jest.
Praktycznie cała koncepcja yy, między innymi Remaru polega właśnie na tym. O, proszę bardzo, tu mamy studnię wymurowaną przez jednego pana, ładnie w stylu rustykalnym.
Aha.
Teraz aktualnie jesteśmy w trakcie oczyszczania terenu, wyrywania.
Mhm. Teren był taki jak ten, rozumiem, tak?
Yy, słucham?
Taki jak tutaj pozostał.
No tak, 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 o to to większa gęstwina, gęstwina była, teraz już to drugi wystąp jest.
Aha. Czyli tu już wywalacie teraz korzenie.
Ale tak jest. Teraz wszystko równamy teren, będziemy grodzić.
Mhm.
Tam pod tą y, jodłą, to jodła czy sosna, pod tą sosną jest, będą ule.
Mhm.
Tak, teraz jakby przechodząc do następnego punktu programu, tu widzimy, prawda, drewutnia, no i przyszłe pomieszczenie e, przygotowywujemy do, e, żeby mieć owieczki, bardzo takie chrześcijańskie e, zwie, zwierzątka.
Owieczki. No tutaj chrześcijańskie owieczki.
Na razie to prawda to, a nie wiem, no tyle ile tam, żeby trawy wy, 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 nie zabrakło do zjedzenia.
Będą sobie. I ile chcecie mieć owieczek? Się zmieści. No tak.
A przechodząc dalej, mamy tutaj, prawda, taką małą, taką kilka drzewek.
Mhm.
Te drzewka będziemy przesadzali, prawda?
Mhm.
Tu jeszcze też podczas czyszczenia całej posesji, wiadomo, zawsze raz jakiś taki szrot się znajdzie, to my go wykopujemy, sortujemy.
Coś się znajdzie.
To będzie na podstawę do uli antydzikową.
Mhm.
Tu jest skład drewna, prawda?
No tak. I drewna macie sporo swojego. Cały czas swoje.
Oczywiście. Tu są robione paliki do płotu, również własnym sumptem.
Bardzo fajne.
Tak jest. Tak jak już mówiłem, Adam Słodowy górą.
Ale Adam Słodowy miał taki wskaźniczek fajowski.
<laughs>
Ty jeszcze, jeszcze, jeszcze przed tobą.
Wskaźniczek, nie mam wskaźniczka. Tu jest siłownia. Jak dziesięciu facetów razem funkcjonuje w jednym domu, jak kogoś ponosi fantazja, to ma okazję się pozytywnie ze sobą coś zrobić.
To trzeba się troszeczkę... Tak.
Tu jest dalszy ciąg, dalszy, druga drewutnia, troszeczkę większa.
Tu przyznam, że ta drewutnia mnie zachwyciła równością paliczków.
Musi być, bo robią podmiarkę.
No.
Każdy pieniek, który jest ręcznie
Mhm. Mhm.
Cięty jest, jest mierzony.
Mhm.
Tu są do gałęzie, do zakwaszania gleby, do iglaków, uwaga na sznurek.
Dobra.
Centrum jest, prawda, tutaj jest recycling. No i tu będzie kurnik, tylko że on jest, on już jest tam zrobiony, prawda, nie ma to jak własne jajeczka, prawda, także no wtedy, kiedy już poszerzymy tutaj na ten, ten cały płotek, tamta, tamta, tu było wycinane wszystko też, równane wzdłuż płotu i tak dalej.
Aha. Mhm. No tak. I kiedy kupujecie kurki? Aha. Aha. Mhm. Mhm.
I teraz idą, idziemy tu i mamy y, drogę.
Mhm.
Droga jest zrobiona ręcznie, poszło na to chyba z pięć ton cegły, wszystko mu, a tu zewsząd.
A skąd tą cegłę mieliście? Aha.
Tu co, co wszystko jakieś po prostu po, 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 po wyciągana, po jakieś tam jakieś pozostałości zostały.
Mhm. Coś było.
Wszystko ręcznie młoteczkami rozbite w ramach, że tak powiem,
Mhm. No i taki ładny, taki szlaczek widzę macie jeszcze.
tak, szlaczek zrobiliśmy aż do końca, z kamyka dwieście metrów, wszystkie krzaki są wycięte, i droga zaczyna, a to jest wszystko droga zrobiona za budżet jest zero.
Kamyczkowy. Mhm. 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 No i super.
Cały materiał jest tylko i wyłącznie po, powyciągany, gdzieś jakieś kamienie, jakieś coś zrobione, droga utwardzona, no może być, ale nie tutaj, dlatego że tu już chcę zacząć sadzić te drzewka, a tam z tyłu będzie bardziej tak rekreacyjnie, będzie jakiś grill, będą jakieś ławeczki, huśtawka.
Mhm. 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 Tu kamyczki polecą jeszcze dalej, tak? Będą na, naokoło może, a może nie, zobaczycie. Mhm. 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 Jasne. No dobra, a powiedz mi jeszcze, bo <clears throat> też jest ciekawe, że masz tutaj bardzo międzynarodowo. Czemu tak i, i skąd masz ludzi?
Dlatego, że y, Remar przysyła mi całą śmietankę.
Jasne.
Ludzi, którzy już tutaj przyjeżdżają jak na Syberię, do Polski.
Okej. Aha.
Bo ludzi, którzy już się nie sprawdzili, którzy byli już w iluś razy w danej wspólnocie i sprawili tyle kłopotów, że sobie, że po prostu nam mi ich tu przy, przysyłają jako ostatnia szansa.
Aha. Mhm. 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 Okej.
dziewięćdziesiąt procent, nie wszyscy.
Aha.
Część to są wolontariusze, ten pan Izrael, którego poznałeś, to jest synem jednego z pastorów.
Aha. Tak. Aha. Okej.
On żyje w Rymarze, on nie zna, on, on żyje w tym społeczeństwie, w ty, on, ży, w to, on od małego tak żyje.
Okej. No tak. Od małego. Jasne.
Jego, on ma chyba dziesięcioro rodzeństwa, jego ojciec jest pastorem i on zawsze tak żył i on nie zna innego życia.
Okej. Mhm. Mhm. Jasne. Mhm.
Eee, oprócz te, no tak, oprócz tego oczywiście na ulicy w Polsce też się znajdują ludzie z zagranicy.
Mhm. No tak, ale z Polski większość ludzi bierzesz, gdzie indziej idzie, tak?
Albo ludzie nam przywożą, albo pastorzy, albo jacyś ludzie, jacyś nasi przyjaciele, ktoś nas zna, ktoś coś tam, ktoś tam się zakręcił, potrzebuje pomocy, potrzebuje gdzieś się, e, prawda, pobyć, gdzieś po prostu ogarnąć, jak to się mówi.
Mhm. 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 Jasne.
E, Kolokwialnie.
Mhm.
Natomiast yy, co tam więcej? No, no tak, no
To skąd masz ludzi z takich miejsc?
z patelni, spod Pałacu Kultury, z Dworca Zachodniego,
Ale no okej, to jasne, jasne. A, a tak, że tak powiem, y, według narodowości?
według narodowości. Polacy, yy, Białorusini, Ukraińcy, mieliśmy, jest, teraz jest gość tak, z Hiszpanii, z Argentyny, był gość z Nepalu, z Uzbekistanu, z Szwajcarii, z Irlandii, z Bułgarii, z Serbii.
Z Bułgarii, tak? Jeden. Mhm. No tak. I, i, i po angielsku głównie, tak?
Przynajmniej dziesięć po angielsku, po polsku, po rosyjsku, po hiszpańsku, po niemiecku, po chorwacku.
Czy po angielsku, polsku, tak? Mhm. Jasne. Mhm.
Po, ja nie, nie władam, ja tylko trzema językami potrafię się wysłowić, więc jakby...
Jak się da. Jasne. Mhm.
Yy, no ale ta Ukrainka, która trafiła do pastora, ją tam gdzieś też masz na Facebooku, ona też tam ten, też yy, przyszła, yy, to już pra, prawie nie żyła dziewczyna, no to dwadzieścia sześć lat, nie?
Aha. Aha. Aha.
Od heroiny, to ona w tym momencie chyba, ja nie wiem, czy ona pięcioma językami już nie włada.
O.
Po tym jak, może tak oczywiście, wiadomo, nie?
No, no wiadomo, że
Komunikatywnie, ale pod względem takiej, takich bodźców, dlatego to środowisko jest takie, to się wydaje wszystko, niektórzy się pytają, na, na czym polega ta terapia, no na czym polega ta terapia?
oczywiście, no, no nie. Mhm. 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 Mhm.
Na tym, żeby normalnie po prostu funkcjonować, otworzyć się na Pana Boga, czytać Pismo Święte, pracować, codziennie jeść, codziennie spać.
Mhm. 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 I być z ludźmi.
Tak jest, no bo w kupie raźniej, jakby nie patrzeć, nie?
Mhm. No tak. No samemu to człowiekowi różne głupie pom- pomysły przychodzą.
Ja już tych historii to już na pęczki znam takiego, te, tego typu, że przychodzi chłopak, nikogo nie ma, rodzina już go nie chce znać i tak dalej, i tak dalej, wszystko stracił, a potem y, idzie sobie, bo uległ złudzeniu, że mu się, że, że sobie sam wszystko poukłada, kończy jak Don Kichot z wiatrakami.
Mhm. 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 Mhm.
No niestety, no sa, samemu jest ciężko.
Mhm.
Taka jest prawda. Ja nie mówię, że się ludziom nie udaje, ja mówię tylko, że nielicznym.
Mhm. Mhm.
Tym bardziej z problemem uzależnienia.
No tak.
Yy, I niektórzy wracają, niektórzy nie wracają.
Mhm.
Są przypadki, o których ja wiem, yy, że ludzie zostali yy, znalezieni martwi, kilku zostało zamordowanych.
Mhm. Mhm.
No wiadomo, jak to biznes jest, jaki jest, jak ktoś yy, po, po prostu, no, różnego typu sytuacje, ludzie lubią łatwe pieniądze i tak dalej, nie?
Po wyjściu. Mhm. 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 Mhm.
A i, i, i na dwoje babka wróżyła, no tako, takie życie.
Jasne.
E, I co jakże oczywiście ja z tych kilkuset indywiduów, które się przewinęło tutaj, jeszcze w Wielkiej Brytanii, w Szwajcarii, bo ja już w Rymarze też już prawie sześć lat funkcjonuję w trzecim kraju w tym momencie.
Mhm. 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 Mhm.
No to jest taki, taki system takich, prawda, wspólnot.
Mhm. Mhm.
To mogę powiedzieć, że przynajmniej z dziesięć osób już nie żyje.
Okej.
Więc to nie jest tak, i to w takich okolicznościach dosyć nie za ciekawych.
No dobra, a ile osób powiedzmy sobie jakoś odnalazło życie? Tak procentowo.
Yy, procentowo to jest co dziesiąty.
Co dziesiąty.
Jakby nie pa-, na jakie,
Co i tak nie jest źle, nie?
na jakiekolwiek, yy, na jakiekolwiek centrum można by spojrzeć, okej, ten Teen Challenge i taki, Monar i coś tam.
Mhm.
Yy, różne są centra, różne są koncepcje, różne są miejsca, różni są ludzie, ale reasumując, to co dziesiąty. Co dzie-, tak, tak najbardziej zdeterminowani, najbardziej ludzie, którzy wiedzą, czego chcą.
Proporcje te same pozostają.
Przede wszystkim, którzy naprawdę mają dosyć i naprawdę chcą z tym zerwać. E, to jest motywacja jedno i druga rzecz to jest duchowość. Tu jak człowiek się oczywiście otworzy na Boga, na Pana Jezusa, mu, bardzo jest mu o, o wiele łatwiej w pewnym sensie, bo on jakby nie męczy się już tak sam ze sobą, nie?
Jasne. Jasne.
Już Bóg go przemienia, ma innego typu po prostu pomysły, innego typu pragnienia.
Jasne. Panie Boże, błogosław Rymar, błogosław Daniela i błogosław te wszystkie osoby, które tutaj teraz są i daj im się faktycznie zmienić. Dzięki Tobie. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.
Amen. Do zobaczenia.